Czy interaktywne książki e, dla dzieci e, muszą drażnić rodziców i straszyć zwierzęta domowe? Czy nie mogłyby pobudzać wyobraźni zamiast przytępiać zmysły i zacieśniać więzi dzieci z rodzicami zamiast wprowadzać nerwowej atmosfery? Zapraszam do strefy nieskończenie kreatywnych książek Hervé Tulleta. Pierwszą z książek tego francuskiego artysty wydaną w naszym kraju było Naciśnij mnie. Książka z małą ilością tekstu, który stanowił rodzaj instrukcji do zabawy kropkami, które zmieniają kolory, mnożą się i podskakują, gdy je dotykamy. Klaszczemy, przekręcamy książkę, potrząsamy ją i robimy mnóstwo innych dziwnych rzeczy. Kropki pozostają w książce oczywiście, ale wystarczy odrobina wyobraźni, by zobaczyć, jak robią dokładnie to, co im każemy. Wydawnictwo Babaryba postarało się, aby w polskich księgarniach było dostępnych aż dziewiętnaście tytułów Tulleta, zwanego we Francji księciem książek dla przedszkolaków. I jeszcze zaprojektowana przez niego gra Memo. Ja chyba najczęściej sięgam po kolory. Pozycja, dzięki której dzieci na zajęciach mieszają farby, tworząc barwy pochodne na czysto, bez użycia prawdziwych farb. Wszystko dzieje się podczas czytania i zabawy książką. Czy to znaczy, że dzieci po zajęciach wychodzą czyste? Nie, bo przecież e, potem wszystkie te zabawy pokazane w książce trzeba zrobić e, naprawdę e, palcami, przy użyciu pędzli lub innych narzędzi. Zresztą zobaczcie sami, jak fajnie książka e, inspiruje do różnych działań plastycznych.
A może zrobię mieszankę trzech kolorów? Albo czterech.
Jak chcesz. Dobra.
I z paper.
I tam. Na nowej kartce.
To na nowej?
Mhm.
Okej.
Teraz żółty dołożę go tutaj z drugiej strony.
Eee, tamte łapki, tak.
Nie będzie nas słychać, tak? Wykładam bez umiarkowania. Wylejemy go trochę na środek. Tutaj będzie biały i teraz mieszamy. Już dobrze. Będzie przynajmniej łatwiej to zrobić. Dobra.
Trzy. Dobra. Trzy, dwa, jeden.
I naciskam.
Okej.
Ciekawe, co wyjdzie.
Dobra. Trzy, dwa, jeden. O, wow. Ale to ładnie wygląda.